Czy kiedykolwiek czułeś, że jako ojciec nie jesteś wystarczająco dobry? Że nie masz cierpliwości, czasami się złościsz, nie zawsze wiesz, co powiedzieć. Wiesz co? Ja też tak mam. Ale każdego dnia staram się być lepszym tatą. Dlaczego tak się czujemy? Współczesne wyzwania rodzicielstwa są ogromne. Balansowanie między pracą a życiem rodzinnym, presja bycia idealnym rodzicem, a także wpływ mediów społecznościowych mogą sprawić, że czujemy się przytłoczeni i niewystarczający. Często porównujemy się z innymi, zapominając, że każdy z nas ma swoje unikalne doświadczenia i trudności. Jak sobie z tym radzić? 1. Zaakceptuj swoje niedoskonałości. Nikt nie jest doskonały. Twoje dziecko potrzebuje autentycznego ojca, który kocha, popełnia błędy, przeprasza i uczy się na nich. 2. Szukaj wsparcia. Rozmawiaj z innymi ojcami. Dziel się doświadczeniami. Wspólnota może pomóc Ci zrozumieć, że nie jesteś sam w swoich uczuciach. 3. Ustal realistyczne oczekiwania. Nie musisz być idealny. Ważne jest, aby być obecnym i zaangażowanym w życie swojego dziecka. A ty? Jakie wyzwania napotykasz jako ojciec? Podziel się w komentarzu swoimi doświadczeniami. Razem możemy stworzyć wspierającą społeczność prawdziwych ojców.